Więc nasz pacjent na dzisiaj, na dynamiczną wymianę oleju w skrzyni biegów. To, od czego zawsze zaczynamy, to jest jazda próbna z i bez klienta. Już po jeździe z klientem jesteśmy. Teraz będzie jazda testowa, aby przede wszystkim też rozgrzać olej w skrzyni biegów do właściwej temperatury roboczej. Po czym po wjechaniu na serwis będziemy podłączali tester diagnostyczny i odczytywali błędy związane tutaj z delikatnym poszarpywaniem przy zmianie biegów. I przystąpimy do dynamicznej wymiany oleju w skrzyni biegów łącznie z filtrem i uszczelką miski olejowej. Podczas jazdy próbnej zauważyliśmy delikatne poszarpywania przy zmianie biegów. Samochód, tak jak widzimy, ma te sto czterdzieści tysięcy. Według nas powinny być już tu co najmniej dwie wymiany oleju dynamiczne. Co sześćdziesiąt tysięcy. Dzięki temu te skrzynie naprawdę działają bardzo dobrze. Nie odczuwamy praktycznie zmian biegów. No, zwłaszcza w takim aucie, które ma jednak to zacięcie troszeczkę sportowe. Wymiana statyczna oleju w skrzyni biegów jest tak zwanym odświeżeniem oleju, gdyż nie wymieniamy w stu procentach płynu w skrzyni biegów, czyli z mechatroniki, z zaworów sterujących i z koła konwentera, przekładni hydrokinetycznej. Różne są nazwy tego podzespołu. Dlatego jedynie dynamiczna wymiana oleju w skrzyni biegów przy podłączeniu pod urządzenie, co pokażemy w kolejnych częściach tego filmu, zapewnia stuprocentową wymianę bezpieczną dla skrzyni biegów i przede wszystkim będzie ona satysfakcjonująca dla klienta. W stanowisku roboczym za chwileczkę zostanie uniesiony. Mamy też przygotowane filtry. Akurat do tego pojazdu występują dwa rodzaje. Zawsze zabezpieczamy się na wszelki wypadek. Olej mamy zgodny z normą, maszyna. Już się też dokonuje diagnostyka komputerowa z celem wykrycia ewentualnie jakichś nieprawidłowości po stronie silnika lub skrzyni biegów. Czyli mamy tutaj tak, jest nowy olej podawany, tu mamy olej, który wraca z, ze skrzyni biegów do maszyny i na bieżąco mamy tutaj podgląd w tym momencie zużytego oleju i nowego, czyli nadąża jakby nam stary olej za nowym olejem, jest wprowadzany do skrzyni biegów. Z serwisu na jazdę próbną po dynamicznej wymianie oleju w skrzyni biegów. Tester jest z nami.
Do wymiany oleju akurat w tym konkretnym przypadku e, użyliśmy aż szesnastu litrów oleju płynu A T F. Dlaczego? E, dość duża ilość e, mułu tak zwanego, szlamu w misce olejowej. E, i tak naprawdę do przezierności na przewodach robiliśmy, czyli olej, barwa oleju płynu A T F, która była w rurce wpływowej i wypływowej, żeby były takie same. Wracamy z jazdy próbnej po dynamicznej wymianie oleju skrzyni biegów. To, co od razu się rzuca w oczy, to poprawienie płynności zmiany biegów z góry w dół. O wiele żywiej skrzynia również reaguje. Też to, co zauważyliśmy, to temperatura pracy oleju w skrzyni biegów spadła o około osiem stopni, to jest bardzo dużo. Obecnie mamy teraz siedemdziesiąt pięć stopni. Wcześniej przed wymianą oleju i ostudzeniem samochodu ona oscylowała gdzieś w granicach osiemdziesięciu czterech do osiemdziesięciu pięciu stopni, czyli e, słabe chłodzenie było skrzyni biegów. Kolejnym etapem dynamicznej wymiany oleju w skrzyni biegów po takiej jeździe próbnej, kontrolnej jest wjazd ponowny na stanowisko robocze. Tam sprawdzimy wszystkie połączenia, które były odłączane, czy nie ma żadnych jakichś wykroplin płynu. Składamy osłonę, jeszcze raz sprawdzamy, ostudzimy jeszcze raz olej i sprawdzimy jeszcze raz jego poziom. I wypuszczamy tak naprawdę klienta zadowolonego i uśmiechniętego do domu i oby mu się przyjemnie jeździło teraz samochodem.